Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o dwóch darmowych przedmiotach dla każdego z was. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Jak dobrze wiecie, temat darmowych przedmiotów w Fortnite pojawia się naprawdę bardzo często w ostatnim czasie. Jednakże kilka dni temu dostaliśmy kolejną dość ciekawą informację na temat dwóch darmowych przedmiotów, które są do odebrania dla każdego z was. Ale zacznijmy sobie od początku. pierwszego sierpnia odbędzie się wielki turniej pod nazwą F N C S. Z tej okazji na Twitchu odbędzie się live na oficjalnym kanale Fortnite'a, gdzie każdy z was będzie mógł zdobyć dwa darmowe przedmioty. Będzie to taka oto emotka oraz graffiti. Jedynym wymogiem, żeby otrzymać te przedmioty, to połączone konto Epic z Twitchem oraz oglądanie transmisji na żywo z całego turnieju. Działa to mniej więcej na takiej samej zasadzie jak ostatni turniej F N C S oraz wielki turniej World Cupa. Na samej transmisji na żywo trzeba spędzić kilka dobrych minut, tak aby nagroda trafiła do waszego ekwipunku. Oczywiście nie są to już pierwsze nagrody, które otrzymali gracze podczas oglądania turnieju F N C S. Podczas ostatniego turnieju dostaliśmy również graffiti oraz emotkę, ale co najważniejsze, wtedy otrzymaliśmy też plecak. Tym razem jest tych przedmiotów mniej, jednakże wszystko może się jeszcze zmienić. Na ten moment są to na razie dwa przedmioty, które będzie można zdobyć, a co do trzeciego to na razie nie mamy żadnych informacji. Teraz krótki poradnik dla was, jak połączyć swoje konto Epic z Twitchem. Na samym początku musicie wejść w link, który jest podany w opisie tego live'a. Po wejściu w tego linka trzeba zalogować się na swoje konto Twitch i to tyle. Wasze konta zostaną połączone i będziecie mogli odbierać darmowe nagrody za oglądanie transmisji z Fortnite'a. Jeżeli chcecie się bardziej upewnić, to na transmisji z nagrodami widnieją takie napisy. Informują was one o tym, że na danej transmisji na żywo można otrzymać nagrody za ich oglądanie. A jeżeli nie wiecie dokładnie, czy macie połączone swoje konto z Twitchem, to po wejściu na takiego streama w lewym dolnym rogu pojawia się taka oto wiadomość. Dzięki temu dowiecie się, czy dany stream posiada nagrody za oglądanie oraz czy wasze konto jest połączone. Co więcej, na waszym koncie Epic Games w zakładce z połączonymi kontami również będzie widniała informacja o tym, że połączyliście konto z Twitchem. Tak jak już wcześniej wspomniałem, nagrody za oglądanie otrzymuje się do kilku godzin, minut, a czasem nawet dni. Na streamie z nagrodami wystarczy, że posiedzicie dosłownie kilka minut i już wtedy będziecie mieli pewność, że otrzymacie swoją nagrodę. Najgorsze jest jednak to, że nigdzie nie wyświetla się komunikat o tym, że nagroda została przydzielona na wasze konto. Jednakże osobiście polecam posiedzieć troszkę dłużej niż te dziesięć minut i na przykład odpalić sobie live'a na telefonie lub po prostu w tle. Pamiętajcie, że samego live'a nie trzeba oglądać, jednakże trzeba po prostu na nim być i to tyle. I to chyba wszystko w temacie dwóch darmowych przedmiotów.
A kolejnym tematem dzisiejszego odcinka będzie skin, który przez ostatnie dni znajdował się w sklepie z przedmiotami. Kilka miesięcy temu został stworzony koncept, który przedstawia skina, który teraz trafił do sklepu z przedmiotami. Oczywiście nie jest to pierwszy raz, kiedy do Fortnite trafia skin, który wcześniej został stworzony przez społeczność. Było tak mniej więcej ze skinem potężnej kury, który wcześniej został zaprezentowany na Reddicie jako koncept. Jak widać, Fortnite często korzysta z różnych prac od graczy i później przenoszą je prosto do Fortnite'a. Według mnie jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach możecie dać znać, czy będziecie oglądać turniej F N C S, żeby otrzymać darmowe nagrody. Oraz pamiętajcie, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten materiał, a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!